Dołączyliśmy do wycieczki autokarowej. Znajdujemy się teraz w Parku Dzikich Zwierząt w Kadzidłowie. Tutaj możemy zobaczyć różne zagrożone gatunki oraz pogłaskać między innymi łosia i muntjaka chińskiego. Następnie udamy się do Mikołajek.
Ale zobacz, to jest tak samo.
Park dzieli się na dwie części. Najpierw uczestnicy oglądają groźniejsze zwierzęta w zamkniętych wybiegach, a następnie przechodzą do strefy otwartej, gdzie dozwolone jest głaskanie i karmienie.
Spokojnie, ziomal, nie mam żarcia. Pierwszy. Ale masz rogi, ty stary.
Jezu, ratunku!
Chodźcie tutaj, wszyscy, czap, czap, czap.
Jesteśmy w Mikołajkach. Właśnie nastąpiła wyczekana chwila na kupienie pamiątek i zwiedzenie najciekawszych zakamarków tego miasta. Zaraz spróbuję znaleźć jakiegoś uczestnika, który opowie nam o swoich wrażeniach. Właśnie spotkałam trzy fanki Mikołajek. Powiedzcie, jak macie na imię?
Mela.
Patrycja.
Marta.
A powiedzcie, jak wykorzystałyście ten wolny czas w Mikołajkach?
Poszliśmy na pizzę, chodziłyśmy, patrzyłyśmy na jezioro z pomostu.
Kupowaliśmy pamiątki i poszłyśmy na zbiórkę, która niedługo ma być. I Marta kupiła sobie yy, <laughs> prykającego gluta.
A co wam się najbardziej podoba w Mikołajkach?
No, wszystko jest bardzo, jest, jest bardzo fajnie w Mikołajkach.
W Mikołajkach głównie podoba mi się port.
Mi się podobają widoki.
Dobrze, a chciałybyście kogoś pozdrowić?
Rodziców.
Mamę, tatę i brata.
Rodzinę.
To dziękuję wam bardzo za wywiad. Ostatnim punktem wycieczki jest Aquapark Tropikana, gdzie na obozowiczów czekają atrakcje takie jak rwąca rzeka, sztuczna fala, komora lodowa oraz cztery zjeżdżalnie, w tym ekstremalna cebula.